This is as far as we go by car. We must walk the rest of the way.
Where are you taking me?
I am taking you to see the truth.
The truth?
We're nearly there. So, how do you like our headquarters? Very dramatic, no?
I have had enough of this.
Dmitri, listen. I remember you from our days in Spetsnaz together. I know where your loyalties lie. The forces here are not acting on orders from Moscow. Guba has his own agenda. Your general is a traitor.
Where's your proof?
I was at the base the day you shipped out for Everon, but I soon began to question why we were here. Our orders were often irrational. To attack the Americans before consolidating our position on Everon, to waste ammo on civilians, it made no sense. And why were we receiving no reinforcements or support from back home? Secretly, I contacted some friends in Moscow. They were shocked. They had no idea what was going on here. Whatever Guba's plan is, we were fighting for him alone, not for our country.
We have been betrayed.
Yes, these people are innocent.
These people are nothing but the general. He plots against Russia. He must be stopped.
The full might of the Red Army is headed this way to bring him to account. But until they arrive, it's up to us.
All right, I'm ready.
Let's go, I have work to do.
No hej, witajcie w kolejnej misji Lukin to pieprzone Rambo. Tak, tym razem będziemy musieli zniszczyć w pojedynkę całą masę sowieckich baz na Kołgujewie. Jeżeli oczywiście będziemy próbować to robić tak, jak nam każe misja, to będzie tragedia. Zróbcie dokładnie to, co wam pokazuję. Olewamy zupełnie te dwa pierwsze składowiska amunicji i paliwa i od razu biegniemy w stronę bazy ze śmigłowcami. Mamy tutaj naszą MP5 wyciszoną, z której zrobimy dobry użytek. Nie marnujemy tutaj amunicji na strzelanie do piechoty, bo Sowietów mamy pełno, mamy czołgi, mamy BMP-ki, jest tego od groma zatrzęsienia i można sobie włosy z głowy rwać, próbując tą misję zrobić prawilnie. Ja wiem, że gdzieś na internecie widziałem kiedyś Let's Play z Red Hammera właśnie i tam koleś bodaj szedł na wszystkie te outposty i przejmował czołgi, w pojedynkę jeździł Lukinem, czołgiem, BMP-kiem, potem znowu z czołgiem się przesiadał między stanowiskami oczywiście. To jest absurd. Ta misja można wykonać ją nie wiem jak długo, ale my ją postaramy się zrobić w jakieś pół godziny, bo jakby chcieć to zrobić legitnie, tak jak oni nam wskazują, to by trwało, nie wiem, jakąś godzinę 20 albo nawet dwie. Jebla można dostać, <laughs> ale to jest Red Hammer, tak? Zaczynają się generalnie misje, których ja najbardziej nie lubię. Najbardziej absurdalne. I tak nic nie jest bardziej absurdalne niż przedostatnia, ale to zostawimy. O, dobra, jedzie ciężaróweczka.
A klawisz plus minus możemy sobie przyspieszać, spowalniać. Nawet jak sobie tutaj się czołgamy, to jest dość przydatne. Ok, pojechał sobie. W zasadzie jest taki półmrok, ale i tak jest na tyle jasno, że nas mogą zauważyć, dlatego się pilnujemy. No i lukinem przebiegamy, jak już ciężarówka przejechała na drugą stronę. I biegniemy oczywiście na bazę śmigłowców dwóch. W tle pewnie będziecie słyszeć jakieś takie łopotanie wirników, ponieważ jest tutaj więcej niż jeden śmigłowiec, znaczy nie więcej niż dwa śmigłowce tam zaparkowane. I one non stop tutaj latają. Tutaj krąży mnóstwo czołgów, jeszcze więcej jest w bazach, mnóstwo piechoty. Naprawdę ta misja jest absurdalna. Całe szczęście, że jest tutaj tylko jedna siłka, na którą musimy uważać, bo dzięki temu możemy tą misję zrobić od dupy strony, ale prościej. Dokładnie tak, jak wam to pokazuję. Przebiegamy sobie przez ten lasek. Tutaj jest mała przecinka obok takiej wielkiej skały po naszej prawej stronie. Wymijamy to oczywiście. Tutaj nie ma patroli, więc się nie musimy przejmować. Póki nie wzbudzimy pierwszego gremialnego łomotu, wysadzając coś w powietrze albo przejmując jakiś pojazd, to nie sprowadzamy na siebie uwagi gunshipa, bo tutaj jest jeszcze Mi-24, który potrafi krążyć i robić problemy. Więc jeżeli byśmy chcieli na przykład przejąć taki bępek, to daleko nie pojeździmy. To raz, dwa, że tu jest mnóstwo teciaków, T20, T72, przepraszam, T80, urwanie głowy. Ech. A, no i oczywiście musimy wyeliminować z dwa plutony woja, wystrzelać ich z ukrycia. Powodzenia. Dlatego chcemy zajść generalnie tą lokację tej bazy od wzgórza. Tak jak my sobie tutaj idziemy. <clears throat> Ta misja nie jest wcale tak trudna, jakby się zdawała, jak się tylko wie, co trzeba robić. A z jakiegoś powodu właśnie widziałem, że wiele osób próbuje to zrobić tak, jak nam wskazuje w kolejności. Dobra, jesteśmy tu. Na południowy wschód się musimy kierować tymi dużymi plackami lasów.
Tą drogą czasami lubi sobie przejechać ułaz w towarzystwie piechoty. Nie to, że jest jakiś duży patrol, ale może nas przeskrzynić, dlatego przebiegamy, jak jest wolne. Przebiegamy przez tą uliczkę. Powinniśmy mieć niedługo update retry pointu, ponieważ jak się zbliżamy do każdego miejsca, w którym mamy dokonać naszej zuchwałej napaści, a mamy tylko 3 bomby, satchele, bzdura, nie? Ale but still. Za każdym razem jak się zbliżamy do takiego miejsca, to dostajemy autozapis. Trzeba przynajmniej przyznać, że Codemasters byli z tym bardziej szczodrzy. No tylko tak, od jednego miejsca dostać się do drugiego, tak? To jest sztuka. O właśnie. Mieliśmy update autozapisu. Więc jeżeli dostaniemy tu gdzieś w czepicho, to się nie przejmujemy, będziemy mogli sobie czytać. Oczywiście w miarę możliwości staramy się w czepicho nie dostać. I tak, tutaj między tym lasem, do którego wchodzimy, i tym lasem po lewej często lubią łazić patrole. I one dosłownie przebiegają między tymi lasami i się po tych lasach kręcą, więc tutaj ostrożnie. W tych patrolach powinien być jeden koleś, który nas interesuje, znaczy ich więcej, tak, z dwóch, trzech łącznie, bo patrole nie są homogeniczne. Goście z RPG-ami. To jest coś, co nas najbardziej interesuje, gdyż dzięki RPG-om będziemy mogli zdjąć BMPK w bazie. Drugiego go rypnąć satchelem. Dobra, widzę, że w tym lasku ich nie ma. Oni mogą przebiegać tam gdzieś, więc pójdźmy na skraj i zobaczmy, czy może nie biegną skrajem właśnie tamtego lasu. Mnie tutaj powoli, ostrożnie. O, są. A jak się ładnie zebrali, czyli są jeszcze tam. Dobra. Stawmy się tutaj na skraju. Ale nas wymiot. O, cholera. Dobra, uciekli już do lasu. Ale nie jest to nic drożnego. Poczekamy po prostu, aż będą wychodzić. Bo oni będą się starali przebiec, a my jako, że mamy wyciszoną broń, to będziemy mogli ich ściągnąć całą masę. Oczywiście próbujemy ściągnąć ich, jak będziemy mieli strzały pewne, bo nie chcemy marnować amunicji. Bo raz, że tutaj jest oddział około 6, tak, coś 6 chłopa, to jeszcze wokół bazy krąży podobny 6, 7, 7 gości może.
Może więcej, może mniej, trudno powiedzieć. O! I biegną. Oficer pierwszy. O, tu jest koleś z RPG-iem. Mam nadzieję, że go uciąłem. Dobra. O fuck, skończyła się amunicja. Udało się nam go zdjąć. Mam kurde nadzieję. Wygląda na to, że to był komplet, chociaż mam wrażenie, że temu jednemu się udało uciec, to zaraz zobaczymy sobie. Wolałbym, żeby nic mnie tutaj nie zaszło od tyłu. Okej, nikogo nie widzę. Tam jest trupek? Ojej. No dobra, mamy gdzieś uciekiniera, który się może straglować tutaj, więc... Dobra, wiecie co? Zajmijmy się najpierw towarzystwem z tej strony. Może on gdzieś pobiegnie w drugą stronę. W każdym razie tutaj powinien być zaraz inszy patrol. Mam nadzieję, że jest na tyle raniony, że będzie się musiał czołgać do domu. I tu dookoła tej bazy, jak widzimy, biega sobie kolejny taki patrol, duży. Oni dosłownie chodzą cały czas w kółko. Próbujemy ich ściągnąć, póki są na widoku z tej strony i biegną mniej więcej w naszym kierunku. Kurde no. Nie chcemy im przepuścić, ale spoko, jeżeli ich tutaj nie dorwiemy, to oni, tak jak mówię, są na takim kursie orbitalnym, powiedzmy. Przepolujmy się na drugą ściankę tego posterunku. O, i tutaj powinni biec wzdłuż tego murku. I to jest dobry patent, żeby ich przyskrzynić.
Akurat biegną, widzicie, po prostej. Nas bardzo urządza. Możemy ich ściągać jednego za drugim. Ajajaj, proszę. Idealnie się nam wystawili, Boże święty. To może być bardzo szybka misja wbrew pozorom. <laughs> Chociaż robiłem takiego stracha, ale tak. No ważne, żeby tutaj dobiec w miarę szybko, zanim oni są zaalarmowani. Zacząć od tego miejsca, bo teraz widzicie, jak mamy czysty perymetr. Jeszcze spójrzmy sobie może przez okularki, znaczy przez binokle, czy już tutaj się nie hasa, bo może być jeszcze jakiś biedny straggler, który się gdzieś ugrzązł w bazie. Tak, ale wiecie co? Jeszcze jedna ważna rzecz. Dobra, upewniliśmy się, nikogo tu nie ma. Tak to wygląda, to możemy zapisać. Teraz jest dobry moment na zapisanie, bo nie chcemy tego wszystkiego powtarzać. Bardzo ładny setup. Tak też to zróbmy. Moi kochani, tylko przeładujmy jeszcze. A, no proszę. Jest tak nasz najbardziej pojemny magazynek, lol. Ech, dobra. Więc dlaczego tutaj <clears throat> pełzniemy? Bo widzicie, co prawda piechoty nie ma, ale ten BMP, który tam stoi i szyłka jest obsadzona przez załogę. <clears throat> Nie to, żeby nas musieli czy nie musieli zobaczyć, ale tego BMPK to się obawiam. Więc już sobie spełzniemy tutaj. Mam nadzieję, że tamten Nicpoń, który przeżył z pierwszego patrolu, się nigdzie nam nie wykopyrtnie nam na plecy, ale jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to powinniśmy być bezpieczni. No i teraz MP5 możemy w ogóle wywalić, tak? Bo nie jest nam potrzebna, ale amunicji mamy niewiele, więc chwycimy sobie zwykłego akacza i tak już kiedy wejdziemy do bazy, to będziemy wszystko robić na ciepło, jak to się ładnie mówi. I no importantną rzeczą jest, ażeby tego BMPK się pozbyć i no rychło. O, tutaj mamy RPszka, więc sobie go podnieśmy. Okej. Jeszcze jednego w razie W. Jak sytuacja wygląda? Okej, dwa RPG, dwa saczele, dwa magazynki powinno starczyć. Super.
Dobiegamy tutaj do samej bramy, bo niestety nie ma żadnego alternatywnego wyjścia. Robimy glebę i czołgamy się powoli. Tak, że ten bępek nas nie powinien przyuważyć. Bardzo ślepy chłop. Ale zaleta tego, że nie wszczęliśmy żadnego alarmu, bo gdyby byli w stanie podwyższonego pogotowia, to prawdopodobnie byśmy się tędy nie przekradli. Podwyższone pogotowie znaczy po tym, że bępek by się albo poruszał, albo lustrował gdzieś wieżą, kręcił w lewo, w prawo. Skoro tego nie robi, no to znaczy, że jest w takim stanie spoczynku. No, załoga sobie siedzi w środku, nie wiem, czyta gazetę, pali papieroski, obżera kebaby, whatever. A my skradamy się, żeby podłożyć szyłce pod dupkę ciepły pakiecik, jak widzimy. Jesteśmy bardzo blisko. I jaki mamy plan? Kradniemy śmigłowiec jeden. Jeżeli zniszczymy tą szyłkę, to nie ma nas co zastrzelić. Jesteśmy w stanie ze śmigłowca uzbrojonego w całą masę rakiet zniszczyć wszystkie pozostałe cele. A następnie, skoro mamy zniszczyć oba śmigłowce, że nam zaliczyło ten objective, lecimy po prostu na punkt ekstrakcji, z którego będziemy się wynosić i wyskakujemy na spadochronie. A śmigłowiec się rozbija, zaliczając nam misję. I tak powinniśmy to zrobić. <clears throat> To znaczy tak to można zrobić, jeżeli ma się olej w głowie, moi kochani. I tak wam to polecam. Jeżeli szukacie sposobu na przejście tej misji, no to nic prostszego, powiedzmy sobie. Podłóżmy tutaj jednego saczela. Drugi to mam tak w razie W, bo wiem, będziemy się wzlatywać. I trzeba jeszcze zniszczyć ten drugi śmigłowiec, a nie chce mi się na niego marnować rakiet, więc sobie... To najpierw musimy zlikwidować tego... No... Tamtego pana. BMPK. Bo jeżeli tutaj podłożymy satchel w pobliżu tego śmigłowca, to on eksploduje i zdmuchnie też ten drugi. Technicznie zaliczy nam misję, ale... No ale nie o to tutaj chodzi, prawda? Okej. Tak, będziemy musieli mieć kawał. No naprawdę niezły kawał do przelecenia, więc przygotujmy się. Tak jest. RPG w rękę. I w tym samym momencie odpalamy RPGa i detonujemy bombę. I pach.
Aj, a dobra, wcisnąłem nie to. Chciałem podłożyć satchel. I teraz wskakujemy do tego drugiego śmigłowca. Podrywamy się jak najszybciej. Jak już będziemy w górze, to detonujemy drugą bombę. BRDM-em się nie przejmujemy, on jest pusty. No. I w zasadzie tą miejscówę mamy zaliczoną. Teraz wystarczy nam polecieć tylko i wyłącznie na te dwa miejsca składowiska. Normalnie tam jest mnóstwo pojazdów, na przykład w tym składowisku amunicji i paliwa, tym pierwszym, są BMP-ki, są ciężarówki, są dwa czołgi i jeden aktywny strzegący wjazdu od strony, z którego mieliśmy podejść. Więc jeżeli my wsiądziemy sobie do śmigłowca, od razu robimy nalot. O, musimy zniszczyć tak zarówno skład amunicji, budynek, i tutaj jest stacja paliw. Zaliczone. Teraz robimy nawrót na drugi. W ten sam sposób. Pa, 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 pa. Teraz jest to naprawdę proste. Jak już mamy Mi 8, to jest Mi-17, Mi 8. Ja mówię Mi 8, bo taka jest prawda. A co mi? Swoją drogą, w międzyczasie, <laughs> po ostatnim graniu, lataniu Mi 8 w tej kampanii, zrobiłem sobie smaka na latanie Mi 8 w DCS-ie i skończyłem kampanię w DCS-ie właśnie Mi 8. A, to jeszcze pokatujmy może troszeczkę to nasze lotnisko. I teraz musimy wrócić, tylko uważajmy, żeby nie zlecieć zbyt nisko. O, tam mamy jeszcze jeden śmigłowiec, który sobie lata na patrolu. Chcemy polecieć o nad ten las, tam gdzie mamy extraction point. Jak będziemy odpowiednio nad nim, to sobie wyskakujemy i mam wszystko w dupie.
Para, pa, pa, pa. Oczywiście może nas znieść troszeczkę na tym spadochronie, więc no, chcemy być już tak nad lasem, bo jak widzimy, mamy tutaj mnóstwo kontaktów, mnóstwo pojazdów, samolotów i tak dalej. Tego jest od groma jeszcze trochę. I siup, eject. Tada. Drugi helikopter zaraz się zniszczy, ten przewidziany w planie. No, rozkapuścił się. A nas niestety trochę zniosło poza las. No, nie jest optymalnie, suboptymalnie nawet. Musimy się w takim razie zawrócić na południe i dostać do namiotowiska z naszymi rebeliantami, którzy z generałem Gubą walczą. Jak się dowiedzieliśmy z wprowadzenia do tego odcinku. Jak widzimy, więcej niż tylko Lukin ma swoje prawda, zastrzeżenia co do generała Guby. Tak, teraz tylko odnaleźć te namiotowiska. Gdzie my cholera jesteśmy? A, dobra. Bardziej na południe. O, i są namiotki. I to tyle, moi kochani, jeżeli chodzi o tą misję. Jest ona zrobiona szybciej, prościej i gładziej, tak jak być powinna, a nie tak jak przewidziało to Codemasters dla nas. Więc dla zachowania jako takiego rozsądku i godności człowieka polecam robić to tak jak ja. <laughs> A ja w takim razie no, zobaczymy się wkrótce. Dziękuję za uwagę, cześć.